Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejna modyfikacja do LS-a 15 i przypominam, że trwa konkurs. Pobierając plik z modyfikacją, pobieracie również plik tekstowy, w którym znajdziecie znak do zapisania. Modyfikacją, którą dzisiaj prezentuję, będzie to modyfikacja na łyżkę Multifruit marki Stoll do tura, do ładowacza czołowego oczywiście. Można tą łyżką nabierać wszystkie oryginalne uprawy zboża, to <laughs> przede wszystkim, tak. Mogę Wam teraz włączyć sklepik, garaż. Tutaj jest nasza łyżka i jak widzicie jest pszenica, jęczmień, rzepak, kukurydza, oczywiście to wszystko są ziarna, ziemniaki, buraki. Dalej mamy, zdaje się, że to są wióry. Można nabierać trawę, słomę, czyli luzę, która jest rzucona, kiszonkę, można nabierać TMR, można nabierać sieczkę, można nabierać obornik, wióry i nawozy. Tak, i nawozy. To są wszystkie uprawy, które można nabierać. Z tego co wiem, jeszcze sprawdźmy. Ma pojemność 1860 litrów i kosztuje ona 900 baksów. No i to tyle. Oczywiście jest kompatybilna ze wszystkimi turami, nie ma tutaj żadnych problemów. Modyfikacja jak najbardziej przydatna dla tych, którzy właśnie cenią sobie to, że mogą na przykład zboże sypać, nawóz, wapno i tak dalej. Wapno jest liczone jako nawóz, także bez problemu możecie je wpakować na to i załadować sobie na przyczepę. A jeśli komuś brakuje jeszcze tutaj jakichś upraw, może je z łatwością dodać w pliku tekstowym tej modyfikacji, ale o tym kiedy indziej. Także to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!